Zapraszamy na premierę. Zapraszamy na premierę.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień. Tak wyraźnie widzę to.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka.
Chwile ulotne chwytam jak sygnał satelita. I ta różnica, nie krążę po orbitach, lecz twardo stąpam po chodnikach. Chcę żyć aktywnie, nim wyciągnę kopyta. Jest pewna dewiza, którą znam, carpe diem. Uznają ją ludzie, z którymi gram, o tym wiem. Z każdym dniem łapię chwile ulotne jak motyle. Na stałe, koduję we fragmentach bądź całe. Zapamiętałem już ich bez liku. Wszystkie mam w sobie, żadnej w pamiętniku. Zaś w notatniku bądź kalendarzyku notuję zadania i termin wykonania. Skroza pozostawia ślady jak sanek płoza. Ma pamięć zawodna jak prognoza, to skleroza, poza tym istnieje sprawnych komórek doza. Chwile przychodzą tam jak koza do woza. Raz łapię chwile te słodziutkie, choć krótkie, innym razem te bezpowrotne i ulotne. Tak, te bezpowrotne i ulotne. Sprawdź to. Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapią jak fotka. Życie nasze składa się z krótkich momentów, cudownych chwil czy przykrych incydentów. Niczego nie przegapię, wszystkie łapię. Korzystam z talentu, przelewam go na papier, więc łapię chwile ulotne jak ulotka. Ulotne chwile łapią jak fotka. Dbam, by chwile ulotne jak notka nie uleciały jak ulotna plotka. W niej pamięć, każdy gest i każde zdanie, obrazy przed oczami zawieszone jak na ścianie. Te w ramię, to jedno co na pewno zostanie, reszta przeminie jak znoszone ubranie. 20 lat minęło jak jeden dzień. Nie masz co wspominać, lepiej swe życie zmień, póki czas nie czeka na nas. Więc zaśpiewaj jeszcze raz. Mamy po 20 lat, przed sobą cały świat, przed sobą całe życia szmat. Więc jestem rad z każdego poranka i wieczoru. Dawno już dokonałem wyboru i jestem dyspozytorem własnych Torów. Spełniam się w muzyce hardkoru i wiem, że wspomnienie nigdy nie zginie. Tak jak wspomnienie po pierwszej dziewczynie, jak czasy podstawówki, zbite butelki, ubite lówki, starte zelówki w podróży, polowanie na chwilę się nie duży, się nie nuży. Aj, aj.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapię jak fotka.
Łapię chwile ulotne jak ulotka.
Ulotne chwile łapię jak fotka.
Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. You build me up, you break me down. My heart, it pounds, yeah, you got me. With my hands up, you got me now. You got that sound, yeah, you got me. You build me up, you break me down. My heart, it pounds, yeah, you got me. With my hands up, put your hands up, put your hands up. Now the party don't start till I walk in. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No.
Drodzy maturzyści,
chcielibyśmy Wam podziękować
za wszystkie rady, które nam daliście i za to, że tak ciepło nas przyjęliście do szkoły.
Za każdy dzień, który razem spędzaliśmy i za to, że stwarzaliście każdy dzień w naszym pięknym liceum jeszcze lepszym.
Za wszystkie podwózki do szkoły i za to, że jednym zdaniem potraficie poprawić cały mój dzień.
No to za ładne koleżanki z czwartej klasy.
To ja dziękuję byłemu samorządowi z tamtego roku, który zorganizował nam super grilla oraz śpiewać każdy może. Było zarąbiście.
Za wspólne obleganie ławek na parterze.
Dziękujemy za super atmosferę!
Ja bym chciała przede wszystkim podziękować Wam za przypominanie mi za każdym razem, ile filmów jeszcze nie oglądaliśmy na lekcji i że musimy to zrobić. I takie przypominanie, jak ważny jest zegarek na lekcji, żeby się nie spóźniać i żeby kończyć wcześniej, o ile to jest możliwe oczywiście. Co tam jeszcze, Kamil?
No, za ciepłe przyjęcie nas na samym początku.
Tak.
No, myślę, że my pamiętamy jeszcze naszą maturę niedawno swoją drogą, więc na tyle, ile mogliśmy gdzieś to przekazać, to co wiemy, co się nauczyliśmy, jakieś tam rady z tej drugiej strony.
Że mogliśmy Wam towarzyszyć w tej drodze. Te ostatnie 2 lata, myślę, jedno z takich chyba ważniejszych teraz w tym Waszym życiu i fajnie, że mogliśmy spędzić je razem.
I za te wszystkie żarty, które robiliśmy na zajęciach.
I życzymy Wam powodzenia, żebyście byli odważni, żebyście spełniali marzenia, żebyście się nie stresowali, pamiętali, że wszystko zawsze można odkręcić, zmienić, naprawić i to jest fajne.
Kierunek studiów zawsze można zmienić. Trzymamy za Was kciuki na maturze. Na pewno dobrze napiszecie.
Dziękujemy wszystkim sportowcom 5 LO.
Za wspólnie spędzony czas na zawodach.
Za promowanie zdrowego stylu życia, zwłaszcza w ubikacjach i za drewniaczkiem.
Za pięknego walca i poloneza.
Za sukcesy, dyplomy, medale, puchary.
Za asekurację na siłowni i za zakładanie zacisków na sztangę.
Za inicjowanie wydarzeń sportowych.
Za serce zostawione na parkietach.
Dziękujemy, że wybraliście naszą szkołę i że Wam się podobało. A jak
się Wam nie podobało, to do jedynki.
Za co chciałabym podziękować tegorocznym maturzystom? No oczywiście za to, że pokazaliście mi, że <laughs> do sali numer 12 da się wyjść niekoniecznie drzwiami. Oczywiście za pamiętne dekorowanie sali informatycznej, szczególnie okna, sprayem odpowiednio udekorowane. <laughs> To jest coś, co będę do końca życia pamiętać. Oczywiście za wspólne pogaduszki, za wspólne krzyżóweczki, kahuciki, wszystkie wykreślanki, za zagadywanki i za to, że po prostu często spędzaliśmy, mam nadzieję przynajmniej, miło czas. Będę Was bardzo serdecznie <laughs> wspominać, szczerze mówiąc tęsknię i bardzo żałuję, że nie mogę dzisiaj z Wami być. Trzymam za Was kciuki, życzę Wam, żebyście byli szczęśliwi. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.
Chciałbyśmy Wam podziękować za to, że pokazaliście nam, że gardła możemy zdzierać nie tylko przy wspólnym rozwiązywaniu zadań,
Na przykład. Ale również przy wspólnym karaoke.
Mojej grupie 4A4 chciałabym podziękować za Waszą heroiczną obecność na piątkowych zajęciach języka angielskiego, szczególnie po dwóch okienkach. Grupie 4A5 bardzo dziękuję za wytrwałość w walce z zadaniami gramatyczno-leksykalnymi i za Waszą pracowitość godną tłumaczy ONZ. No i last but not least, moja grupa rozszerzeniowa 4RA4, dziewczyny, bardzo Wam dziękuję za inspirującą wymianę doświadczeń kulinarnych i za systematyczne dostarczanie mi świeżej porcji ploteczek z kraju i ze świata. Myślę, że z Wami z powodzeniem mogłabym nakręcić nowy sezon Plotkary w MasterChefie. Natomiast panowie, dzięki Wam czułam się, jakbym miała w sali 15 swoje własne studio sportowe, a Wasze cenne komentarze były tak wspaniałe, że nawet VAR nie byłby potrzebny. Bardzo Wam dziękuję i życzę wszystkim powodzenia. Trzymam kciuki.
Drodzy absolwenci, dziękuję Wam za wspólne chwile razem spędzone. Dziękuję bardzo za Waszą pogodę ducha, uśmiechu, radości życia, za Waszą chęć do nauki, która teraz coraz mniej jest widoczna. Mam nadzieję, że języki obce będą trampoliną do samorealizacji, do większych możliwości spełnienia celów życiowych.
Kochani maturzyści, przede wszystkim dziękuję Wam za Waszą obecność i za to, że stanowiliście społeczność piątego Liceum Ogólnokształcącego. Dziękuję Wam wszystkim za to, że byliście i do tańca, i do różańca, że od Was można było się wiele nauczyć, wiele energii czerpać, ale przede wszystkim, że potrafiliśmy łączyć się i w radosnych, czasami w tych smutniejszych chwilach. Życzę Wam otwartości na to, co przyniesie Wam rzeczywistość.
Drodzy maturzyści, chciałbym Wam podziękować za... Drodzy maturzyści, <laughs> chciałbym Wam podziękować za...
Chciałbym Wam serdecznie podziękować za.
Drodzy maturzyści, za Wami już prawie 4 lata w piątym liceum, a przed Wami pierwsze Wasze najważniejsze chyba egzaminy, egzaminy dojrzałości. Dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez te 4 lata, że wybraliście piąte liceum i mam nadzieję, że to była dla Was bardzo przyjemna przygoda.
Życzymy Wam powodzenia teraz i powodzenia w całym Waszym życiu. Wszystkiego dobrego.
Kochani, za nami 4 lata. Jesteście o te 4 lata starsi, no i 4 lata mądrzejsi. Zostały nam tylko wspomnienia. Zawsze będę pamiętać nasze gry i zabawy z lalką. Nigdy nie zapomnę, jaką diagnozę postawiliście Konradowi Wallenrodowi. No i na finał naszej przygody tango, które odtańczyliście. Ruszajcie w życie tanecznym krokiem, tylko pamiętajcie, kto ma w tangu prowadzić i żeby to nie był Edek. Moment. Jędruś, a gdzie Seba?
Gdy wracam pamięcią do naszych pierwszych wspólnych chwil w piątym liceum, czuję się trochę jak bohater sklepów cynamonowych Brunona Schulza. Wspomnienia prowadzą mnie korytarzami naszej szkoły do jednej z klas. Wiecie do której? Tak. Pamiętam, objęłam was wzrokiem i pomyślałam, łatwo nie będzie, ale dam radę. To tylko 4 lata. Oczywiście wiecie, że żartuję. Pomyślałam wtedy, kim są ci młodzi ludzie i co nas razem czeka. I proszę, oto kończycie szkołę. Piękna chwila. Co mogę i co chcę wam powiedzieć? Płyńcie po wodach waszego życia. Niech nie będą wam straszne sztormy i burze. Niech wiatr wieje w wasze żagle. Życie to podróż. Zróbcie wszystko, aby wasza była jedyna w swoim rodzaju. To serce jest dla mojej klasy czwartej E, profil ekonomiczno-językowy, ale ponieważ jest bardzo pojemne, to kieruję też ciepłe słowa dla klasy czwartej H, której miałam przyjemność uczyć języka polskiego i oczywiście dla mojej grupy rozszerzeniowej z języka polskiego. Dziękuję Wam za wspólne chwile. Trzymajcie się.
Mojej klasie życzę głowy pełnej pomysłów, lekkości pióra na maturze, a na co dzień szczęścia.
Chciałabym Wam podziękować za 4 wspaniałe lata, które minęły jak jeden dzień. Chciałabym podziękować Wam za to, że byliście empatyczni, inteligentni, piękni. Chciałabym Wam podziękować za wszystkie wspaniałe wycieczki, które nie były związane z żadnym stresem, tylko z odpoczynkiem i poznawaniem się nawzajem. Dziękuję Wam bardzo za wszystko, za to, że byliście i trzymam kciuki.
Na początek chciałem powiedzieć, co mi się nie podoba. Nie podoba mi się, że odchodzicie. Natomiast wszystkim chciałem tym, których uczyłem muzyki, rysunku, historii sztuki, których byłem wychowawcą szczególnie, życzyć wszystkiego, co sobie wymarzyli, żeby dostali się tam, gdzie chcą na studia, żeby w życiu wam wszystko wyszło. Bardzo dziękuję za miłą atmosferę. Jesteśmy z wami. Powodzenia!
Kiedy jeśli nie teraz, nie my, to kto? Co ty masz do stracenia, a ja no co? I każdy sufit szklany z rozpędu przebijamy. My lecimy do góry, a na dół szkło.
Kiedy jeśli nie teraz, nie my, to kto? Co ty masz do stracenia, ja no co?